Ćwiczę węzły, bo się czuję bardzo związana z Mazurami. I może mi się kiedyś uda. Tak jak się udało znaleźć to piękne miejsce nad jeziorem, gdzie spędzam wakacje, OLXclusive. Wynajęłam je od sympatycznej pani Krysi. Po prostu wpisałam na O L X-ie jacuzzi w kategorii noclegi i już. Pani Krysia piecze pyszne ciasta, które podaje mi co chwilę, bo mówi, że jestem chuda jak szczapa. What is szczapa, by the way? Poza tym nad jezioro idzie się tu krócej niż na wybiegu i można zobaczyć prawdziwe gwiazdy. Te na niebie. Codziennie mam bardzo długą sesję. I mean, siestę. A kiedy wysyłam zdjęcia moim przyjacielom w U S A, są amazed, jak tu w Polsce jest pięknie. Jest naprawdę super.
Znajdź na O L X supeł miejsce na nocleg, tak jak Joanna.